Co wy robicie? Bo ja sobie plewię i właśnie będę chować sobie kwiatki, bo się grzeją na słoneczku. Wszystko się wygrzewa. Idę wam pokażę, co grzebie. Szafirki. Wszędzie coś leży, bo wszędzie coś nagrywam, nie? Nagrywam, nakrywam. Przyjrząb. <laughs> Fajne mam. Troszeczkę dostał, ale wyobraźcie sobie, że ja miałam minus 10. Zobaczcie, tylko trochę. Minus 10 miałam. Minus 9,8. Macie żółte fiołki? Bo ja mam jeszcze różowe. Idę zobaczyć do różowych. Ale tu mam Saigon. Mój syn za mną łazi. <laughs> Czemu za mną łazisz, Przemek? Ale tu bałagan mam. Dobra, patrzcie, tu mam różowe fiołki. Dopiero początki, no bo to co to? Maleństwo, nie? Zobaczcie, co robiłam dzisiaj. Po południu, bo rano to dzieci mają lekcje. Zobaczcie, jaki Saigon. Wszystko sprzątam wszędzie. Tu miałam taki piękny kokorycz niebieską. Wszystko pomarzło, no ale odbiję. W gruncie nakrywałam jeszcze dodatkowo tym. To jest taka agrowłóknina. Czy co to? Ja nie wiem, co to jest. Taka gruba, o. Była folia, to i dodatkowo folia. Obrazki włoskie się wszystko położyło. Zobaczcie, co mi się porobiło z narcyzami. Takie biedne, ładne, a wszystko leżało, nie da rady. Nie da rady było je podnieść. O. Pomarzło, pomarzło i to solidnie. Ja wykopuję śniedek. Zobaczcie, ile go jest. Wszędzie. <laughs> A moja córa zabiera i sadzi. <laughs> Szafirki. Różowe. Niebieskie już też gdzieś tam pewnie się pojawiły. Ciemiężnica zielona siałam 3 lata temu. W tamtym roku były takie maleństwa, a teraz to już takie nawet dosyć ładne. Będzie trzeba to wszystko pikować. Siana była bezpośrednio do gruntu. Tu mi się zasiała pewnie, nie wiem co to. Pewnie trzmielina. No, trzmielina. O ta tutaj.
Dobra, także dzisiaj trochę sobie porobiłam, poplewiłam. Przesadzałam liliowce, języczki, puszkinie. Czemu mi aparat nie chce łapać ostrości? Raz łapie, raz nie łapie. Dużo mi pomarzło, takich pomarzło, no. Złapało. Przemek, sprzęt rolniczy schowaj. Pomarzło. Zobaczcie. Wszystko to odbiję, bo to kokorycz żółte. No ale kochani, minus 10. Toż to ja bym nie wytrzymała, bym zamarzła. Tutaj nakrywałam jedną kokorycz, taką różową, ale też o, dostała trochę po tyłku. Już ma być cieplej. Wawrzynek, a wiecie, jak on pięknie pachnie? Cud normalnie kobiety. Byśmy mogli sobie taki zapach wymyśleć. Albo wy, chłopaki, dla kobiet. Zapach wawrzynka. Nie mogę wam go przekazać, ale trudno. <laughs> Moje dzieci się ze mną drażnią. Nie będę pokazywać moich dzieci. Sama nie wychodzę do kamer, to moich dzieci tym bardziej nie dam. Śnieżnik. Kolor biały. Zobaczcie, jakie biedactwa takie. Wszystko połamane. Znaczy połamane. To nie jest połamane, po prostu one się położyły, bo one się kładą. Te dały radę i wstały. To już mam 5 minut. Wiecie, jak mi długo się filmy wgrywają? Nie mam programu i nie chcę mi się, że jakiegoś tam programu szukać. Szukam, co mi tu jeszcze tak kwitnie, co wam nie pokazywałam. Fiołki wam pokazywałam. Tutaj na te przymrozki przykryłam sobie. Przykryłam, a i tak wiatr odkrył, zobaczcie. Piwonia drzewiasta. Ostatnio była pomyłka, powiedziałam chyba lilia drzewiasta, no, a to jest piwonia drzewiasta i widzę, przyłapało. No ale zobaczcie, minus 10 i dolar. Ciekawe, czy to nie będzie pączek. Kurde, ja nie umiem chwycić ostrości. Ona na górze coś ma. Przerąbane, jak to przymarzło, a ja miałam pączkę. Ale nic nie zrobię. Wiatr wiał. To zerwało. Tutaj krokusy już przekwitły.
Hiacencik, krokusy przekwitły, tu pierwiosnki zaczynają. Też je mocno pierwiosnki przyłapało. Zobaczcie. Tu mam pięknego pierwiosnka. Możecie sobie znaleźć na internecie. Zielony. Nie pamiętam nazwy, jak będziecie chcieli, wam podam. Jak zacznie kwitnąć, to kwitnie chyba do połowy lata albo i dalej. Zielony. Kwiat ma zielony. Zapomniałam nazwy, no ale wybaczcie, ja miałem tak wszystkie nazwy pamiętać, to szok. Ten ładnie się podniósł, a inne to takie. No, także wszędzie mam doniczki, trzeba ponakrywać, pochować. Zawilec grecki. Tu mam zawilce białe. Miodunka niebieska. Ona ma o, teraz taki łapie oryginalny. Ona tylko taki kolor ma. Też była lekko przykryta tymi iglakami. Wszystko poprzykrywane. Bananek. Zaraz zobaczymy swoją banankę. Rośnie. Zobaczcie, rośnie. To jest taki brzydki on tutaj taki. No ale kurde, niezabezpieczony. Tylko nakryty byle jak. Miało być minus 3, było minus 10. Dobra, kończymy. Jutro znowu ruszam. Jutro mam cały dzień wolny, sobota. Także idziemy robić do ogrodu. Cześć wam, młodzieży.